Zawodniczek Natalii i nas, kibiców.
Dzień dobry Państwu. Jutro wielki dzień,
Pokazane, jak to wszystko
14 luty. Chciałbym za moim pośrednictwem
No i jeszcze ekranach tych oficjalnych wyników, ale myśmy Ale proszę Państwa, emocje są.
złożyć wszystkim zakochanym parom
Na finał
w ten wyjątkowy, jedyny dzień w roku, 14 lutego,
nie wiemy, jakie będą tam Nie wiemy, czy przypadkiem
wszystkiego najlepszego,
nie wskoczy gdzieś tam na podium.
wszystkiego naj, naj, naj.
No, największe szanse mają oczywiście
Dużo, dużo miłości
widzimy
wzajemnej,
komputerowym, no to
dużo, dużo uśmiechu na wszystkich twarzach par zakochanych, ale również dla tych niezakochanych.
realizator Nie wiem, z czego to z czego to się Cierpliwie. Ten short track czasami przytrzymuje
Chciałbym ze swojej strony powiedzieć tak.
Właściwie to nie short track, tylko sędziowie.
Jeżeli macie, jak to się mówi potocznie, te swoje połówki,
Decyzje, co też na pewno powoduje
kochajcie się nawzajem,
i w sztabach trenerskich, no bo po prostu są jednoznaczne.
kochajcie się, szanujcie i bądźcie zawsze uśmiechnięci, radośni i dla siebie, prawda, wyrozumiali.
A widzimy, że próbuje gdzieś tam podejmowanych wiele sytuacji takich kontrowersyjnych.
Bo miłość jest piękna.
Nie zostały ukarane, że przejechały ten bieg
Miłość, jak to się mówiło kiedyś, to potęgi klucz.
Cieszymy się, że
Ucz się, człowieku, ucz się tego ucz. Nie wiem, czy dobrze powiedziałem, ale tak mi taka refleksja przyszła właśnie w tej chwili do głowy.
Tak, za zmianę To ewidentnie było
Także wszystkiego najlepszego.
No tak czy siak to nas jakby nie dotykało, prawda?
Nie tylko jutro, ale na co dzień.
Reprezentantek rosyjskiego źle chyba przeprowadzona zmiana.
Też zawsze to powtarzam do tej mojej luby.
Więc no to jest niedopuszczalne.
Ty kwiatuszku kochany, ty moja rybko jedyna, ty mój, bym cię schrupał jak ten chlebek.
Ta dyskwalifikacja.
Zdarzały się sytuacje, że też
Takie różne mi przychodzą do głowy powiedzonka.
Zostało to wszystko inaczej zinterpretowane.
Ptaszku mój kochany, ty zawsze tak sobie fruwasz po niebie.
Kobiet kończy na drugim
No, coś pięknego, żeby takie słowa sobie nie tylko jutro, ale codziennie, prawda, sobie
Co najmniej szóste miejsce. I warto zwrócić uwagę
mówić nawzajem, a będzie wszystko ok.
o medale, bo
Tak jak już mówiłem, miłość jest piękna. Jeżeli nie kochasz, a trzeba kochać, to jest coś pięknego, prawda? Miłość przetrwa wszystko. Nawet te najgorsze chwile, chwile zwątpienia, a jak jesteśmy razem, zawsze ta druga nasza, jak to się mówi, połówka, nas może wesprzeć, dopomóc, poradzić, prawda? I mówię, nie kłóćmy się, szanujmy się nawzajem, a będzie wszystko ok. No, ale jak Państwo również wiecie, życie to życie i nie zawsze tak prawda bywa, ale postarajcie się to uszanować, te słowa. No tak od serca właśnie chciałem to tutaj tylko te parę zdań Państwu powiedzieć. Także jeszcze raz kończąc, nie chcę Państwu przeszkadzać. Jutro, a jeszcze zaraz, przepraszam, no jutro, ale jeszcze można przykładowo ci, co są różne takie zaproszenia na różne, prawda, walentynkowe kolacyjki, prawda, tutaj czy tutaj, ale można takie coś sobie w domku zrobić. Nastrój fajny, piękny, można kupić jakieś świeczki na stół, kwiatuszki, bukiet róż, butelka dobrego wina, prawda. No i świetna sprawa, atmosfera pięknej, niemijającej miłości, która w nas, w naszych sercach żyje i tkwi. I niech ta miłość nigdy między nami nie zamilknie. Rybko, kwiatuszku, ty mój ptaszeńku kochany, ja zawsze ciebie będę kochał. Chociaż twój Walentyn nieraz tak ci za kość wejdzie, ale z głębi serca zawsze mi, prawda, wybaczysz, pokrzyczysz, ale Walenty zawsze będzie Walenty. Nie tylko jutro, ale na każdy dzień. Ty moja ptaszko, ty ptaszynko, nie ptaszko, ty mój kruszeńku kochany. <laughs> No, także mówię, z poczuciem humoru, prawda, szanujmy się nawzajem, dużo miłości życzę Państwu, kochajmy się, miłujmy się. No, wiadomo, można również wybaczać, ale nasze serce zawsze jest gorące. Także jeszcze raz kończąc, wszystkiego najlepszego. Jutro w ten cudowny, piękny dzień Walentego, na pewno takich Walentych się dużo znajdzie. No, także mówię, ja ze swej strony również składam tej mojej drugiej połówce wszystkiego najlepszego, dużo zdrówka, szczęścia. I pamiętajcie Państwo, kochajmy się, kochajmy się i jeszcze raz kochajmy się, a życie będzie piękne. Dziękuję serdecznie za uwagę. Pozdrawiam serdecznie.